Pierwszy poważny test szóstoklasiści mają już za sobą. Tu w Limanowskiej Trójce sprawdzian pisało ponad 70 uczniów. W tym roku składał się on z dwóch części.
Pierwsza część rozpoczęła się o godzinie 9, składała się z pytań z języka polskiego i matematyki, trwała 80 minut. I później po przeszło godzinnej przerwie uczniowie przystąpili do drugiej części sprawdzianu z języka angielskiego, która trwała 45 minut.
Zadania z języka polskiego obejmowały pytania testowe do tekstów oraz dłuższą wypowiedź pisemną, w tym przypadku opowiadanie. W części matematycznej znalazły się zarówno zadania testowe, jak i otwarte. Z kolei podczas sprawdzianu z języka obcego uczniowie odpowiadali na pytania, słuchając nagrań.
Na dzisiaj trudno powiedzieć, jakie będą oceny tego sprawdzianu, to znaczy, czy ta formuła jest dobra, czy coś trzeba będzie zmienić. Ja myślę, że najbliższe lata dopiero pokażą, czy akurat ta formuła jest formułą trafną.
Tegoroczny sprawdzian został przeprowadzony w nowej formule. Obejmuje ona wiadomości i umiejętności określone w wymaganiach podstawy programowej kształcenia ogólnego w odniesieniu do trzech kluczowych przedmiotów.
Jest grupa uczniów, którym bardzo zależy na dostaniu się do dobrych klas, do dobrych szkół. Natomiast z przykrością muszę stwierdzić, że są uczniowie, którzy przystępują do egzaminu gimnazjalnego przede wszystkim po to tylko, żeby zapisać swój PESEL i numer, ponieważ już wcześniej wiedzą, że nawet gdy będą mieć 0 punktów na egzaminie, to i tak mają miejsce zapewnione w szkole zasadniczej czy w szkole zawodu.
Szóstoklasiści poznają wyniki sprawdzianu pod koniec maja. Będą one po raz pierwszy wyrażone w procentach. Monika Antosz-Grodzicka, TV28.